Z V jeden to aparat dla każdego. Został zaprojektowany z myślą o tworzeniu wysokiej jakości treści oraz intuicyjnej obsłudze. Jest idealny dla tych, którzy chcą zapewnić lepszą jakość zdjęć i filmów niż smartfon i stworzyć tym samym bardziej profesjonalny materiał. Wiele osób może usłyszeć słowo aparat i pomyśleć, no tak, będzie miał wiele skomplikowanych ustawień i menu, które są trudne do zrozumienia. Ale z Z V jeden jest tak naprawdę zupełnie odwrotnie. Wyciągasz go z pudełka z domyślnymi ustawieniami i tworzysz treści. Po prostu. Korpus aparatu został zbudowany specjalnie do nagrywania filmów. Przycisk nagrywania jest największy na całym aparacie, co bardzo ułatwia znalezienie go i naciśnięcie, gdy trzeba rozpocząć lub zatrzymać nagrywanie. Jedną z najlepszych części aparatu jest odchylany ekran L C D. Dzięki temu bardzo łatwo jest zobaczyć, co nagrywamy i śledzić to, co znajduje się w kadrze. Jest też lampka nagrywająca z przodu, która daje znać, czy faktycznie nagrywamy materiał. Pomimo swoich rozmiarów Z V jeden jest wyposażony w jednocalową matrycę, która jest aż cztery razy większa od typowej matrycy w smartfonie oraz bardzo jasny obiektyw, który ułatwia utrzymanie ostrości na obiekcie i tym samym pozwala go wyróżnić. Aby uzyskać efekt rozmytego tła, wystarczy nacisnąć przełącznik bokeh, oznaczony jako przycisk C jeden. A jeśli chcesz przywrócić tło i pierwszy plan z powrotem, po prostu naciśnij przełącznik ponownie. Z V jeden wykorzystuje autofokus z detekcją fazy, aby podążać za obiektem i bardzo szybko ustawiać się w różnych punktach ostrości. Pod przyciskiem F N w trybie ostrości możemy wybrać A F S, C i A. Pierwszy z nich to tryb, gdzie blokujemy ostrość na dany punkt, czyli do scen statycznych, na przykład krajobrazowych. Drugi A F C do ciągłego ustawiania ostrości, niezwykle przydatnych do fotografowania w ruchu, a ostatni A F A automatycznie ustawia ostrość w zależności od potrzeb. Wystarczy spojrzeć w kamerę. Następnie aparat automatycznie wykryje Twoją twarz i oczy i ustawi ostrość. Wskazuje na to mały kwadrat wokół twarzy lub oczu.
Bardzo przydatny tryb prezentacji produktu, który można aktywować naciskając przycisk usuwania, pozwoli nam ustawić ostrość aparatu na prezentowanym produkcie bez zagłębienia się w ustawienia. Spójrzcie, jak szybko aparat ustawia ostrość. Imponujące, prawda? Nagrywanie dźwięku jest tak samo ważne jak jakość obrazu. Z V jeden ma trzykapsułowy wbudowany mikrofon kierunkowy, który lepiej wyłapuje dźwięk z przodu aparatu, co oznacza, że głos będzie zawsze słyszalny i wyraźny. Jeśli filmujemy na zewnątrz, wystarczy przymocować tę osłonę przeciwwietrzną dołączoną do zestawu, która redukuje szumy wiatru. Jeśli chcemy jeszcze bardziej poprawić jakość dźwięku, możemy użyć mikrofonu zewnętrznego. Osobnym akcesorium jest bezprzewodowy uchwyt ze zdalnym sterowaniem, który można przekształcić w statyw. Drgania aparatu są praktycznie nieuniknione. Jeśli filmujemy podczas chodzenia, film może być niewystarczająco dobry. Na szczęście Z V jeden ma potężną stabilizację obrazu. Popatrzcie, jak ogromna jest różnica między tymi filmami. Aparat może służyć jako kamera internetowa, ponieważ ma funkcję U S B Live Streaming. Idealnie sprawdzi się podczas zajęć zdalnych lub konferencji online. W górnej części aparatu znajduje się przycisk Mode. Po naciśnięciu go mamy dostęp do elektronicznego pokrętła zmiany trybów pracy. Przy każdym trybie mamy informację, do czego służy. Możemy wybierać z trybów automatycznych, półmanualnych lub całkowicie manualnych do pełnej kontroli nad aparatem. Dodatkowo możemy przejść w tryb wideo oraz w tryb wideo w zwolnionym tempie. Po wybraniu interesującego nas trybu mamy dostęp do podręcznego menu pod przyciskiem F N. Jest on zaprogramowany domyślnie w najbardziej użyteczne funkcje, takie jak na przykład balans bieli, samowyzwalacz lub tryb ostrości czy czułości I S O. Możemy te funkcje zaprogramować samemu według potrzeb, wchodząc w główne menu aparatu, ustawienia i menu funkcji. Ogólnie rzecz biorąc, Z V jeden to naprawdę imponujące urządzenie. Jego różne funkcje i cechy sprawiają, że jest to idealny aparat do tworzenia nie tylko zdjęć, ale przede wszystkim filmów. Po prostu zostaw trudne rzeczy w aparacie i skup się na tworzeniu.